Witam hodowców i hodowczynie. Nazywam się Tadeusz Gierczak. No, przyszedł czas podsumowania tego sezonu. Myślę, że sezon nie był łatwy, no ale coś udało się nam ugrać. Myślę, że co takiego ważnego, to dla mnie to jest najważniejszą rzeczą, że gołębie, które dla mnie zdobywają ciągle te czołowe lokaty w kategorii A S, czy tam, nie wiem, indywidualnie, są to ciągle gołębie z jednej jakby linii, z linii starego Kokardisa. Ja zademonstruję za chwilę sześć swoich gołębi, które w tym roku z tej linii były tak jakby wykazały się najlepiej w rozpłodzie, ich dzieci fajnie spisały się i na wspólnych gołębnikach. No, będzie też babcia olimpijczyka, ona też jest właśnie córką tego starego Kokardisa, także ta linia od dwa tysiące szesnastego roku niezmiennie rok w rok, czy u mnie, czy u innych hodowców, wydaje świetne gołębie, choćby nawet teraz na pipie są gołębie, które są, jeden gołąbek jest bezpośrednio po moim samczyku, drugi jest wnukiem mojego samczyka, także myślę, że to znaczy też o tym, że no były gołębie w Holandii na olimpiadzie, takie gołębie były dwa, ale z tej linii Kokardisa był, był jeden gołąbek w kategorii H, został czwartym gołębiem świata, także myślę, że nie dość, że gołębie no, fajnie spisują się na wspólnych gołębnikach, to właśnie jeszcze w hodowlach takich, oddziało, gdzie hodowcy lotują w oddziele, w okręgach, czy tam w skale, na skalę Polski zdobywają świetne wyniki, bo no, czwar-, dwa asy, dwa asy lotowe Polski, dwa trzecie. Myślę, że to jest fajny wynik. Bardzo gratuluję tym ludziom, hodowcom za ich pracę włożoną w to, bo możemy mieć bardzo dobre gołębie, jeżeli nie zadbamy o nie odpowiednio i nie przygotujemy tych gołębi, będą one przeciętne albo poniżej przeciętnej. Także myślę, że hodowcy też muszą sobie zdawać sprawę, że gołębie nie latają same i generalnie jak coś nie idzie, to ja zawsze szukam przyczyny u siebie, nie, nie szukam, nie wiem, jakby problemów w gołębiach. Ja od siebie zaczynam analizy. No i oczywiście na tym to też chyba powinno polegać, że poprzez pracę później przekłada się to wszystko na wynik. E, oczywiście to też musi być dobry materiał. Myślę, że taki materiał mam, e, nie będę nic zmieniał, baza będzie ciągle niezmienna, czyli te kokardisy do tych gołębi dokładamy gołębie od Hardy Krugera, od Klasa, od Hendricksa, są werkerki, kilka takich pojedynczych gołębi, e, ale to są już gołębie takie, które ja uważam, że one są topowymi gołębiami i są to gołębie generalnie takie, które no, powinny po-, polepszyć albo utrzymać poziom, jaki mamy, także o takie gołębie chodzi, takie gołębie staram się sprowadzać do swojej hodowli i po prostu testować, także tak to, tak to wygląda.
A ja Cię, Tadeusz, zapytam, bo i w sumie może też tak poinformuję, bo mhm. hodowcy, którzy Cię nie znają, no zakładam, że ta, ta, tacy są, e, ty jesteś hodowcą e, jakbym to nazwał, takim troszeczkę nowoczesnym, ponieważ nie lotujesz w strukturach P C H G P, tylko lotujesz tylko na wspólnych gołębnikach.
No są tacy oczywiście, że tak.
I tu właśnie cię, chciałem Cię zapytać, jak wygląda teraz w tym okresie szykowanie, przygotowanie tych gołębi, taka bieżąca praca z tymi gołębiami, kiedy no, parujesz dopiero tak naprawdę w troszeczkę innym okresie niż większość hodowców.
Tak, tak. Mhm. Tak, tak. A więc, no oczywiście u mnie praca z gołębiami jest cały rok, nie ma tak, że jest jakiś tam martwy okres. Ten okres, który teraz jest, jest to bardzo ważny okres. Dbamy bardzo o gołębie, gołębie wymieniają upierzenie. Jest to dla nich bardzo duży taki wydatek energetyczny. Przygotowujemy gołębie do tego okresu lęgowego, a więc za chwilę będą robione kuracje. Gołębie muszą być oczyszczone, zaszczepione. No i tak to u mnie wygląda. Oczywiście karma, bardzo dobra karma teraz jest, dużo, dużo takich jakichś tam witamin, rzeczy wspomagających pierzenie. No i oczywiście to musi być, bynajmniej ja tak uważam, minerały, nie minerały, takie rzeczy gołębie dostają, bo no tak jak już powiedziałem, ten okres dla gołębia jest bardzo taki energetyczny, duży wydatek jest przy, w tym okresie i one po prostu tak jakby musimy je zabezpieczyć przed tym, żeby one przypadkiem nam nie zachorowały, także no i cóż, kuracje, później będą szczepienia, przygotowanie i sezon <laughs> na nowo się zacznie, także tutaj ten cykl e, hodowlany to jest tak jakby rok, to jest tak jakby zamknięte koło e, tego, od czego zaczynamy i na czym kończymy, a więc e, teraz mamy okres pierzenia, później będzie okres parowania i wychowu, później będą gołębie wysyłane na wspólne gołębniki. No i tak to cały sezon, jest to takie jedno wielkie koło, każdy okres w tym sezonie jest bardzo ważny, bo jeżeli teraz sobie zaniedbamy i nie przygotujemy gołębi w odpowiedni sposób do rozpłodu, jeżeli one nie będą zdrowe, to no nie będzie zdrowych młodych gołębi, one dla nas nic nie zdobędą, bo tak to raczej będzie, no gdzieś tam jakiś gołąb może się wybija, ale raczej jeżeli nie popracujemy z tymi gołębiami, nie zadbamy o zdrowie, a ja myślę, że pochodzenie i zdrowie to są kluczowe rzeczy w hodowli gołębi, bo dobry gołąb, jeżeli nie jest w pełni zdrowy, nie osiąga dobrych wyników i dlatego pracujemy. Będą wykonane badania specjalistyczne, stwierdzimy, co się z gołębiami dzieje, w jakim stanie jest ich zdrowie. Jeżeli będzie wymagane jakieś tam leczenie, to takie leczenie podejmiemy, ale na pewno będzie wykonana e, kuracja przeciwko salmonelli i przeciwko robakom. Są to rzeczy, które robię na sto procent i zawsze, bo tak naprawdę nie jesteśmy w stanie wybadać ka- każdego jednego gołębia. Jeżeli badamy jakieś wyrywkowo, nie jest to miarodajne. Ja uważam, że na te, te dwie rzeczy robię zawsze, a generalnie jeżeli badania stwierdzą, że coś jest z gołębiami nie do końca w porządku, to wtedy podejmiemy też inne jakieś tam kuracje w, w celu oczyszczenia gołębi, przygotowania do przyszłego rozpłodu.
A wspomniałeś o okresie lęgowym. Kiedy te lęgi się u Ciebie odbywają? Jak, jaki to jest okres mniej więcej? Albo, albo jakimi ewentualnie te terminami się sugerujesz, tak?
To wszystko,
Bo
to wszystko zależy, ile lęgów chcemy wysłać na wspólne gołębniki i musimy sobie wyliczyć, kiedy no, chcemy wysłać ostatnią partię gołębi na wspólne gołębniki i zakończyć ten tak jakby podstawowy okres lęgowy. Także no, jeżeli, nie wiem, hodowca chce wysłać tylko na jeden lęg na wspólne gołębniki, to myślę, że parowanie gdzieś tam około dziesiątego piętnastego marca byłoby ok, ale jeżeli chcemy wysłać dwa lęgi, to na przykład na te polskie gołębniki, to ja już gdzieś tam paruję te gołębie około dziesiątego lutego, także żeby zdążyć z tymi dwoma lęgami, bo wiadomo, że zawsze są jakieś tam rzeczy, albo są jajka niezapłodnione, albo są jakieś tam rozbicia jaj, także no, tam różne rzeczy się dzieją i w celu no, uniknięcia czegoś takiego, że z jakichś tam super fajnych gołębi nie uhodujemy nic, bo jeden lęg tak jakby no, nie daje nam takich dużych szans, możemy wtedy maksymalnie jedne jajka podebrać, drugie gołębie naniosą i musimy tak to wyliczyć, żeby wyrobić się do tego tak jakby terminu, powiedzmy, przyjmijmy, że to ma być piętnastego maj, jeżeli będzie to dwudziestego maj, też nie będzie źle, takie gołębie ja, ja osobiście wysyłam, wysyłałem też późniejsze gołębie, które też świetnie się spisały. Oczywiście to wszystko później zależy od sezonu. Jeżeli sezon, e, gołębie wchodzą w sezon łagodnie w treningi, nie ma tam żadnych powikłań takich czy tam jakichś anomalii pogodowych, e, to te późne gołębie wcale nie są gorsze niż te takie starsze. One też świetnie latają, a nawet bym powiedział, że są bardziej takie odważne w tych lotach i o, naprawdę idą na całość. Te starsze gołębie już są gdzieś takie chyba ostrożniejsze i myślę, że
no właśnie, bo, bo chciałem Cię zapytać, czy w ogóle jesteś zwolennikiem takich wysłania na ten wcześniejszy termin, czy na te późniejsze? Czy nie widzisz różnic jakby?
ja sta- staram się wysłać różne gołębie, bo tak naprawdę nigdy nie wiemy, który lęg jest, będzie lepszy. Myślę, że to też musi się urodzić gołąb i to jest tak jakby kluczowe w tym wszystkim, a później ten termin, e, oczywiście te późniejsze gołębie mają troszkę gorzej, bo e, na takim wspólnym gołębniku już jest tam flora bakteryjna jakaś tam, e, często jest ona niekorzystna i taki, późny, taki gołąbek młodziutki, jeżeli przybywa na wspólny gołębnik, trafia do takiego boksu, to może być to dla niego dużym obciążeniem, żeby wytrzymać zdrowotnie. A no wiadomo, że to jest ten plus wysyłania tych starszych gołębi, ale ja sądzę, że jeżeli zadbamy o te gołębie odpowiednio i też wspólne gołębniki, na które dajemy, dołożą starań, żeby utrzymać to zdrowie u tych gołębi, to myślę, że nie jest to taki wielki problem między tymi starszymi i młodszymi, także latają i starsze, i młodsze. Ja uważam, że tutaj nie ma, nie ma tak jakby wyznacznika, że te są lepsze, czy te są gorsze. To zależy później od sezonu, od tego wszystkiego, jak się sezon ułoży. Tak, tak ja to widzę.